Cześć! W dzisiejszym odcinku ogrywamy mapkę pod tytułem Ciemna Strona Słońca autora Biała Siła Powietrzna. Link do mapki zostawię wam w opisie. Zachęcam was do zostawienia autorowi diaxa, ewentualnie do skomentowania mapy. Przed obejrzeniem mojego materiału zachęcam was do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem i łapki w górę. A teraz zaczynamy. Dobra, zapoznajmy się z opcjami. A tak w ogóle sorki, że odcinka nie było dwa tygodnie. Przez to, że akurat dostałem rysik. I też, no, weny mi brakowało. No, chciałem zrobić odcinek w tamten czwartek, czy to piątek był, ale po prostu mi nie wychodziło i materiał jest w ogóle w stanie fatalnym, więc... Aha, no na pewno! No dobra, to teraz się w ogóle zapoznajmy z tym. Odcinek może będzie w środę, ale nie wiem. A tak w ogóle to jest niespodzianka. Dobra, Ciemna Strona Słońca. No więc mamy tu jeszcze jakieś te... O mapie. Nazywasz się Czesiek i pewnego dnia postanawiasz polecieć na ciemną stronę słońca. Zaraz przekonasz się o swojej porywającej historii. Ciekawe. Autorzy mapy komendy Biała Siła Powietrzna, budowę i tak dalej i tak dalej. Wszystko ustawiono. Nie. O, mamy ogromny napis. Biała Siła Powietrzna przedstawia. Ciemna strona. Ja właśnie tego nie lubię w tych napisach na ekranie Minecrafta, że one... Kurwa, ale mi się źle spało. O, wiem, polecę sobie na słońce. Nikt podobno nie widział jego ciemnej strony. No, że ty tak źle spałeś, to ja się nie dziwię, że ty spałeś na dywanie czy jakiejś karimacie czy coś. Pójdę do sąsiada, ale najpierw wezmę prysznic. No, dom składający się tylko z karimaty i prysznica. Wow. O, wyszliśmy. Która teraz? Tam jest jakiś napis sąsiad. Kurwa, <laughs> nie. Czesiek, nie widzisz, że jestem zajęty? Sam! No ważną sprawę, może jeszcze te kluczyki od rakiety? Mam, ale nic za darmo. Pójdź do Monopola i kup mi żubrówkę. No to świetnie, nie mam pieniędzy. To ukradnij. No ale skąd ja mam niby ukradnąć? Ukraść? Kurde. Dobra. To monopolowy? To jest ta! Patrz, to znaczy, zaraz wracam. Muszę gdzieś znaleźć pieniądze. O, wiem, kradnąć tacy w kościele. Chyba szło się tamtą ścieżkę. O! Co to? Krzyż? Bóg zapłać. Bóg zapłać. Uprzejmie dziękuję.
Nie, oddawaj za to nie, kochani. Czekaj, ja rzuciłem w nim tym krzyżem? Yy, wreszcie mogę kupić ten szopór. O Boże święty. Co tu się dzieje? Poproszę pół litra, może się... <laughs> No dobra, niech będzie. Ale ścierstwo, dwadzieścia złotych za pół litra. Kiedyś to było. Mm. Mowa typowych Januszy. Co dla nich to jest pięć złotych jest ma. Co niby? Dużo! Dużo! Dobra. Czy mogę... Ej. O, mam już ten trunek. O Boże, te efekty dźwiękowe! Świetnie, poczekaj, chodź za mną. Boże, <laughs> po tej żubrówce to chyba ten tuf lata jak kic na wodę. Po długim marszu. Ciekawe, co będzie po długim marszu. O, ale rakieta. Przez radio musi włączyć silniki. Zrobiła to chyba jakaś dźwignia. Dobra, włączmy wszystkie. Na wszelki wypadek. Ej, a to w ogóle tu jest? Kurde, gdzie? A, czysty slot. No chyba, że to się gdzieś... O! dziewięć, osiem. Dobra, na razie będę odliczał. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start! O Boże, jakie to głośne! Moment! Własnych myśli nie słyszę. O Boże, ty... Wow, to działa. Szczerze się tego nie spodziewałem. Bo wiesz, nie było mnie stać na paliwo, więc sypałem ekogroszek. Uważaj, wlatujesz w asteroidy. A, co się dzieje? O nie, rakieta została uszkodzona. Musisz ją naprawić. Udało mi się włączyć obracenie, ale ty musisz włączyć silnika. Silniki. Daj do baku oleju <laughs> kujawskiego. Na pewno pomoże. Powinien być w którejś skrzyni. O, jest! Znalazłem olej kujawski. Nie zgadnę. To działa! Świetnie, zbliżasz się już do słońca. Nie spodziewałem się, że słońce tak wygląda z bliska. O, co, co, co to będzie? Sąsiad, odbiór, już lądowałem. Ej, wykryłem coś w tej okolicy. Chyba pff, brak sygnału. Sąsiad, sąsiad. Kurde, chyba zerwała połączenie. Zaraz, co jest?
Jak śmiesz zakłócać odwieczny spokój owcy? Świnie, do lochu z nim! Dzięki za przejście mapy. Jeśli się spodobało, nie zapomnij zostawić diaksa. Jeśli natomiast mapa nie przypadła ci do gustu, to i tak zostaw. Jeśli będzie dziesięć diaksów, biorę się za robienie drugiej części. A nie, zaraz, skończył się budżet. Jak widać, mapa była tylko parodią <laughs> zrobioną na szybko. Co więcej, ja nie istnieję. A, no tak, to autor też informuje, jak był. Chyba już to czytałem w mapce Strusia i po prostu, no... Konto Biała Siła Powietrzna na Minecraft kropka p l jest po prostu multikontem. I co tu dłużej mówić. Dzięki za stracenie czasu na tę mapę. Co, mapa była taka krótka? Nie no, spokojnie, jest jeszcze druga część. Zmarnujemy więcej <laughs> czasu na przejście mapy. Nie no, oczywiście to żart. No więc mam w zanadrzu też drugą część. Teraz zobaczymy, co się w tej dzieje. Wow, ale animacje. Ustawienia. Jak to się w ogóle ustawia? Chodzi się na to? O, teraz! Dzisiaj renderowania osiem plus, cząstki wszystkie, jakość dowolna. Sprawdźmy, jakie jest. osiem plus, dobra, weźmy dwanaście. Fabuła. Tak jak w poprzedniej części wcielasz się w Grześka, który został zamknięty w więzieniu na słońcu przez złe świnie. No tak, to jest kontynuacja pierwszej części, którą widzieliście przed chwilą. Zobaczymy jeszcze o autorze. Wszystko przez białą siłę powietrzną wykonane. I start! Wow! Znowu w górę! A! Moje uszy! Kurde! Moja głowa! Gdzie ja jestem? Muszę znaleźć drogę ucieczki. O, wiem! Sprawdzę najpierw, czy nie ma przejścia w kiblu. O nie. Już od razu przez kanalizację. O, świetnie, pajęczyny się wplątałem. Jest tu coś w ogóle? Poza tym, że tu jest... Nie ma no teraz another monsters nearby. Dobra. Zakonnica! W mojej celi znajduje się klucz do wyjścia, ale... W mojej celi znajduje się klucz do wyjścia, ale cieszyński proboszcz zamknął mnie tu dla pokuty. Z łaski Bożej pod wszelkim pozorem mnie nie wypuszczaj. Nie! Nie!
Oj, chyba po zakonnicy. A czekaj! Mieliśmy jeszcze, mieliśmy jeszcze pójść po ten. Po co ja od razu otwierałem zakonnicę? Kurczaki. Powiadomienie do Windowsa mi przyszło. Nie, to chyba moja cela. To w tej celi powinien być święcony guzik czy coś takiego. Dobra. Nie, nie ma w leju. Czekajcie no. A, w mojej celi. Jest guzik święcony. Haha, świetnie. Chisel Stone Bricks. Chisel Stone Bricks są tu. Ksiądz, stój! Żeby dostać się za te drzwi, musisz przejść test święconego bimbru. Jeśli uda ci się pić trzy butelki, otrzymasz zbawienie i możliwość wstąpienia z zakonu świętego żula Miecia. Kurde, nie takie rzeczy się piło. Dawaj ksiądz flaszkę. No niestety przez te efekty dźwiękowe, no chyba wreszcie mnie szlak zaraz trafi i wezmę Master Woolą na jeden procent i pijemy święcony bimber. Hmm. Kurde, znowu powinienem już. O mój Boże, nie spodziewałem się, że uda ci się sprostać temu zadaniu. Zasłużyłeś na wstąpienie do naszego zakonu. Cichaj, ksiądz, mam gdzieś ten wasz zakon, zależy tylko na powrocie do domu. Ale muszę przyznać, że dobry macie ten bimber. Wychylę jest za jeszcze dwie, ze dwie butelki. Nie, nie rób tego. Święcony bimber w dużych ilościach ma właściwości gromopupne. Powiedzmy, że się zgadzam, szkoda tylko, że nie słuchałem ani słowa. I BUM! O kurde. O! O kurde, pawcik tu wisi. Dlaczego nie... To pewnie dlatego nie było nowego dnia zakład... zagłady. Szukam jeszcze pawci gwózdź, może będzie tam coś fajnego. Przyznam się, że ten pawci gwózdź wygląda jak limuzyna. O, tam jest coś po drugiej stronie. Ej, tam coś leży? A nie, to tylko wcięcie takie. Tam. Bo nie pamiętam, jak się brało. O, pawciko klucz.
Ej, to co mam zrobić? Kurde, bo ja nie wiem. Just is locked. O, redstone repeater. Repeater? Chyba Pawcik lubił ich używać. O, jest na nim coś napisane. Choćbyś wielbił Pawcika, nie. Wywal się w gruz. Bo cię przejdzie jego Pawcik wóz. Wkładaj redstone, postaw command block i niech zmartwychwstaną tu Pawcika zwłoki. Cześć, witajcie, ja jestem Pawcik. Bum, do Pawcik wozu. E, proszę cię samochodem, użyj myszki. O nie, to znaczy się muszę je wszystkie rozjechać. Czemu nie można strzałkami za przeproszeniem? Nie uda mi się myszką tego zrobić. Ach, wiedziałem! O nie, to jest, no te się muszą je wszystkie rozjechać. Jak w ogóle autor to zrobił, że myszką robi właściwie interakcję w otoczeniu? O, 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 o. O, dobra. No może tamtą oszczędziłem, ale nie oszczędzę je innych. Aaaa! Ostatni raz. A jeśli mi się nie uda, robię kurde cięcie. I poza nagraniem spróbuję to zrobić. Było blisko. O. O, o. Ile jeszcze? Zaraz się rozwiję, Pawcik wóz nie posiada hamulców. BUM! Kurde, co tu się stało? Rozejrzę się w tym budynku. Może znajdę coś, co pozwoli mi na powrót na ziemię. O, jeszcze jeden święcony bimber. O, i po bimbrze. O. O nie, na to, że się trafiłem do ściśle tajnego obozu koncentracyjnego na słońcu. Muszę jak najszybciej znaleźć stąd wyjście. Tu? Tam? Mam nadzieję, że to mnie nie zbanuje za to, bo byłbym... Scena ma charakter edukacyjny, nie ma na, ona na celu propagowania nazizmu. Okej, we don't that one in the oven, that and o nie!
Na. Co tu się stało? Ja chyba to zablaruję w trakcie montażu. Tam nie, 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 nie. W ogóle, tak samo jak ta scena nie miała na celu propagowania nazizmu, to tak samo ten kanał i ten film nie mają na celu propagowania nazizmu. A chyba muszą coś tu włożyć, żeby móc przejść przez te drzwi. Znajdź coś dla spięcia się na książki. Żebyśmy w ogóle cokolwiek znaleźli. Ciekawe, co to w ogóle jest. O, witaj w świątyni dzieciaczka. Kliknij guzik, aby przekonać się o swoim losie. Mamy klocuszek. Który jest głową w lociaczkach, którego nie znam. Swoją drogą serdecznie go pozdrawiam. O, dobra, teraz hops. O, znalazłem radio, może uda mi się wreszcie połączyć z sąsiadem. Halo, sąsiad, słyszysz mnie? Szumy. Chyba nic z tego. Ja <laughs> nie mogę, co się dzieje? Co to za kabel rośnie jakby... Szlauch jakby z... po zatkaniu. O Boże, radio wybuchnie! Dzieła, cześć, musimy <laughs> szybko stąd. Sąsiad, wreszcie uda się się znać, ale czemu musimy czekać? Co się dzieje? Nie ma czasu na tłumaczenia, wskakuj do łódki. Ale po co nie jestem taki kosy, żeby przeżyć lot łódką? Właśnie, właśnie go <laughs> przyzywałeś. Już jest za późno. Przyzywałem kogo? Czy ktoś tu powiedział Roxu Koksu? Jak to się pis? To znak koksowanko do Rox jaskini. Nie, Czesiek! Boże, efekty przejścia jak w starym tych filmach. Też chciałbym mieć taki efekt przejścia. Gramy jako sąsiad. Nawet nie zna, tylko znaczy to ja skończyłem. A no tak. Nie, Lexu Koksu wraził Cześka. Muszę go uratować. Zapytam się Józefa, gdzie znajduje się Rox jaskinia. Oni są chyba weganie. Muszą iść użyć ich moich sąsiadowych mocy. Mam ich wędką na patyku zabić? Nie, no nie. Aj, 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 aj. <laughs> Sio. Sio. O, o, dobra. Gincie. Gincie zombiaki. Kurde, ale łatwo sta... Powinien gdzieś tu być. Powiedzmy, że on. Sąsiad, jak dobrze, że cię widzieć, towarzyszu. Józef, jak dawno, że cię nie widzieli. Mówię, czym tu trzyma. No, to coś to się powiedz, co się do nich znajdzie. Potrzebuję dostać się do Rox jaskini, jeżeli może ona jest. Rox jaskinia po jakiegoś dwa kapucyna chciałbyś tam iść. W tej porze nikt nie przyszedł bezpośrednio spotkać z największymi kolegami. Jest propagandy.
W ogóle nie chciałbym powiedzieć, że tak koksem. Jak kurde, ale on porwał mojego przyjaciela Cześka. Muszę za wszelką cenę go uratować! Dobra. Joks, Rox jaskinia znajduje się na północny zachód stąd przy strefie kwarantanny. Powiedzenie towarzyszu, a nie chcesz może, żebym cię wypuścił? Nie, jeszcze nie pora. To chyba cenię w końcu ścieżkę. Znajduje się Rox jaskinia. Nie ma jakiegoś X-a czy czegoś? Dobra, to jest punkt wyjścia. O, fajny basen. Ja nie mogę, wygląda, że jaskinia jest wykonana przez barierę antysąsiadową. Ja się tam zaraz dostanę. Żeby wejść do Rox jaskini, musisz najpierw pokonać księżniczkę Tarimokę. O, jednak ktoś tu żyje, mogę ją znaleźć. Nie wiem, kurde, poszukaj sobie. Powinna być w się. A co tak się w ogóle stało? Jak wszyscy zarazili się wodą z trapista i poumierali. A dlaczego ty żyjesz? O, ale animacja, ale animacja śmierci. O! To powinno być przy tej strzałce. O, jest? Swoją drogą chyba nawiązanie do księżniczki Maritoke, którą, której pierwszą część będzie kiedyś ogrywaliśmy niedawno. Czy to żywa istota? Cyphex nie opuszcza mnie stąd od dwóch lat. Spróbuję mieć z salami, więc otwórz Rox jaskinię, bo lubię. Ok. Wejdź do Rox jaskini. A tak w ogóle co do drugiej części księżniczki Maritoke. Dość spokojnie doczekacie się jej, ale jeszcze nie wiem kiedy. Przysięgam, nie wiem. Może w ten weekend uda mi się tę modyfikację pobrać, a wierzcie mi, jest to naprawdę trudne. I mam nadzieję, że w końcu się uda nagrać jej drugą część. Jestem bardzo ciekaw, jak się ta historia... Jaka jest kontynuacja tej historii. Maharu na pewno, żebyś tylko jeszcze powiedział, że niby w Minecrafta nie umiesz grać. I jesteś. O, otworzyło się. Znowu efekt przejścia. Grasz jako Czesiek.
Kurde, dlaczego ten Roxu Cox mnie tu trzyma? Ja tylko chciałem wrócić na ziemię. Czesiek, wreszcie udało mi się ciebie znaleźć. Sąsiad, jednak wróciłeś, żeby mnie uratować, ale czy przypadkiem nie ma tu wciąż Roxa Coxa? Obawiam się, że gdzieś, że on gdzieś tu jest. Czy ktoś widział Roxu Coxu? Uciekaj, Czesiek, ja odwrócę jego uwagę. O Boże, pojedynek i... Uciekaj! A, już to mówiłem. O Boże, co tu się dzieje? Jakby jakiś... Kontrol demon. Nie, sąsiad. Koniec. Wielkie dzięki za przejście mojej mapy. Jeśli będzie piętnaście diaksów, zrobię kolejną część. Nie, na serię raczej nie. Jeśli grałeś już pierwszą część tej serii, to wiesz, że już tak długo się obecnie to moje drugie konto do wrzucenia parodii gorszych jakości map. Kolejnej części raczej nie będzie, bo się za... Pojawi się... Czekaj. Raczej nie będzie, bo pojawi się, jak nie będę miał nic ciekawszego do roboty, czy... E, czytaj za rok. Jeszcze raz dzięki za grę. Game Mode jeden. Ja sobie poobserwuję. O! Wow! Ogromne napracowanie. Ogromne to wszystko. No, bardzo jestem zszokowany tym, że autorowi udało się coś takiego zrobić. No i w ogóle jeszcze bardzo fajnie ta mapa wygląda, była przynajmniej dla mnie całkiem śmieszna. O! Zniszczony pawcik wóz. To nie, mo- nie możemy wyjść? No, oczywiście nie moglibyśmy. To chyba jakieś komendy kopiujące ten pawcik wóz, tak? No dobra. Co jak co. To koniec na dziś. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.